Nas to tekst kurwa puści na dniu się.
Zjebałem, kurwa, nie, bo za szybko chciałem polecieć.
Bucha trzeba wziąć, dokładnie.
Dobra, chuj. Elo.
Elo.
Elo, stary
Stary leży najebany na wersalce. Stara trze ser sobie tu na tarce. Twój stary kręci się jak bęben w pralce. Rozjeżdżam se kurwy, wszystkie włączę, jechał sobie walcem. Twój tańcem.
Wjebałem się tutaj
Twój stary jest obsrańcem. Robię zygzak po zażyganej kurwa klatce. Potem ujebane palce, cały plan napisałem sobie tu na kartce. Twoja stara niesie pierogi sąsiadce. Elo, elo, 3, 2, 0, kurwy fakery w tych co się tutaj śmieją. AMG, AMG, twoja stara kurwa kręci dupą jak napęd DVD. Ona o mnie tutaj śni. Twój stary wypierdala przez okno. Elo, E, kurwy mokną. Lubię kurwy, lubię samotność. Elo, elo, streamek na Facebooku. Twój stary napierdala z łuku. Hokus pokus, czaruje sobie czary. Twoja stara robi sobie botoksem wary. Elo, elo, freestyle raz, dwa, trzy. Houdini znikasz ty. Siema, stworzę sobie Volkswagena Passata. Twoja stara mi tu przypomina mi tu skrzata. Elo, pokazuję ci stary kurwa na latawcu.
kurwa na latawcu.
Siema Nero. Bum.
A jest, kurwa. Będzie drożej, uważaj bez dupie, dostaniesz po dupie, uważaj Lucyferze, na dupce się bierze. Jak trąbi, że w mieście pojawiły się zombie.
Kiedy ksiądz na tańcu drży przed nim nawet szatan strachu winą
Kurwa, przez twój głos się gubię. Przez twój głos się gubię.
Kurwa, dobra, ja nie ogarniam tego tekstu.
Ja też, spokojnie. Wyjeżdża taryfa widmo. Broń Boże, tylko jedna osoba pomóc ci może. Egzorcysta za niecałe 300, dokładnie za... Kurwa, wyciszyłeś się, cepie.
Bo im matka do pokoju mówiła.
Powiedz, że masz to nagrane.
No.
Jeśli mi to.
Weź mi to błagam.
Ja nie śpiewam już, pierdolę.
Czemu nie?
<laughs> Bo muszę poczekać jeszcze chwilę.
Chuj, to musisz zaśpiewać, czekaj.
Nieważne, czy wybierzesz lewego czy prawego.
To jest reklama.
Każdy jest pyszny, kruchy i rozpływa się
Lewego czy prawego.
Czemu to brzmi jak reklama pornosa?
To brzmi jak reklama w pierdolu. Nieważne, czy bierzesz lewego czy prawego. I tak dostaniesz pierdol.
Każdy jest kurwa soczysty, kruchy i łamie się w ustach. To nie on, tu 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 ding ding tu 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 go tu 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 ding ding tu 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 ding bang ding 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 oh oh ding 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 go tu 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 ding ding tu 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 pam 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 bang bang pam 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 crazy go.
Czemu się zmutowałeś?
Co?
Czemu się zmutowałeś?
Nie zmutowałem się, kurwa. Aha, dobra. Nie skumałem. Bang, bing, tu, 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 tu. Da, ring, ding, ding, ding. Dobra, chuj to. Nie skumałem. Bang, bing, tu, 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 tu. Da, ring, ding, ding, ding. Dobra, chuj to. Jo, mam małe. Jo, mam małe. Oj, małe. Oj, małe, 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 oj, małe. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight.
In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. Ej, ej, aui małe, aui małe, aui małe. Ej, rób to i ja, aui małe, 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 aui małe.
Zmutowałeś się.
Playful music. Bird singing. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life in plastic is fantastic. You can brush my hair and dress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on Barbie, let's go. O chuj, stary strony. Stary strony. No. No nie, nie, ja z Mieszkiem tylko gadam, tata. Ja z Mieszkiem tylko gadam. No dobra, już nie śpiewam. Już nie śpiewam. Już nie śpiewam. No, już nie śpiewam, już. Koniec. Tak, dobrze, kończę. No, już nie śpiewam, nara. Ja tylko gadam, no. Ale ja tylko rozmawiam. Dobra, już nie śpiewam. Już nie śpiewam. Już nie śpiewam. No, już nie śpiewam, już. Koniec. Tak, dobrze, kończę. No, już nie śpiewam, nara. Ja tylko gadam, no. Ale ja tylko rozmawiam. Nie gram, tylko rozmawiam. Dobra, bo mnie zaraz wyjebie, więc w razie czego nara.
Siemano.
Serio.
Au imma.
Life is your creation.
O, wyjebało.